Ech, gorąco.
Racja, dlatego ruszamy na plażę. Magiczne zwierzaki, zajmijcie się sklepem, gdy nas nie będzie.
Do zobaczenia!
Świetnie. Bierzmy się do roboty.
Próbowałeś już tego? To całkiem niezłe jest.
A więc witam, dobrodziejko. <clears throat> Czy szanowną panią męczy upał?
Tak, bardzo. Miło, że pan pyta.
Zamroź ją, Jorn. Teraz lepiej, prawda? <laughs>
Kto będzie ostatni w wodzie, ten trąba?
O, o, uf, skąd u licha wziął się ten lód?
Nie musicie nam dziękować, korzystajcie. <laughs>
Nie martw się, tatusiu, już niedługo powstrzymamy ich. Zamień się szybciutko w ogromniastego lwa, Morphle.
Przyszła pora na wielki finał.
O nie! Morphle! Nie martw się, Morphle! Wyciągnę cię z tego!
A więc jego też zamrozili, ha?
Tatusiu, jesteś wolny!
O, tak, mamy szczęście, że słońce mocno praży. Teraz musimy uwolnić Morphle.
Jej! Zamień się szybciutko w Monster Trucka! Z dodatkowymi kolcami na kołach. Dzięki nim nie stracimy przyczepności na lodzie.
E, e, e.
Uuu.
Ha, ha.
O!
A co powiecie na to? O, o.
Uuu. O?
E, e.
Uuu.
A, a może chcecie lody?